Dzień dobry, z tej strony, to znaczy dobry wieczór. Z tej strony Maciej Mazur.
Cześć, z tej strony Mafia Team.
To jest mój kolega. Mamy teraz temperaturę minus 7 stopni Celsjusza.
7. Jest godzina 17:32.
Mamy piękną pełnię.
I piękny śnieg. Jak widzicie, przedstawiamy wam to, bo jak widzicie, mamy sanki.
Robimy wyścigi.
I jak się macie w glebie, to prosimy o chociaż z 50 lajków.
Jak się Kacper wyglebie, prosimy o 100 lajków.
No to zaczynamy.
Start.
Jak widzicie, tutaj zrobiliśmy wcześniej linię, jak była chwilka przerwy. No to co? No to zaczynamy. Życzę miłej, udanej jazdy.
Ja tak samo życzę.
No to dobra, odliczaj.
<laughs>
Raz, dwa, trzy, start!
Piecza, piecza. Ludziska, robimy powtóreczkę jeszcze raz ten sam wyścig.
No właśnie, bo Maciek wjechał we mnie, no i niestety. A tak to byśmy pojechali, no i by był cały, ale powtórzamy. No i jeszcze raz siemanko.
Raz, dwa, trzy, start!
I przystopuj. Nie.
No. Raz, dwa, trzy, start!
Zastopuj i...
Jaki?
<laughs> Zimno.
No, zimny śnieg.
Słuchajcie, ludzie.
Puścimy film z rolnictwa.
Rolnik szuka żony.
No może nie, ale na przykład orka, moją 60 albo waszym ruskim, albo sianie ręczne.
<laughs>
No zobaczymy, bo no teraz jak widzicie mamy śnieg, zima, no mamy ferie.
Albo zima, śnieg, śnieg.
No i ten. Jakby co, to jutro puścimy film. I no i ten. No i
Jutro będzie 24.
no właśnie.
Pamiętajcie, styczeń.
I jutro puszczamy film i obiecujemy, no nie?
Coś.
No to z tej strony Mafia Team.
Do widzenia, Maciej Mazur.